I oczywiście siemanko widzowie, z tej strony Kebus, a w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o Movistar Riders, bo jak wiecie lub nie, 4 stycznia wydarzyła się ciekawa rzecz i dzisiaj sobie o niej opowiemy i jak generalnie zapatruję się na przyszłość tej oto naklejki, czyli Movistar Riders. Zapraszam Was do oglądania i zapraszam Was serdecznie na stronę SkinsMonkey, gdzie swoje skiny wymienicie i tutaj z moim kodem, czyli z kodem Kebus, odbieracie sobie bonus darmowe $5 przy tradzie powyżej $100 oraz bonus do samego depozytu, do samej wpłaty 35%. Także naprawdę sporo, polecam skorzystać, wbić sobie na stronkę, nawet przejrzeć, czy macie coś ciekawego do wymiany i swoje skiny tutaj możecie wymienić, także link zostawiam Wam w opisie. A my przechodzimy sobie do tego, co mogło się wydarzyć 4 stycznia, jeżeli chodzi o Movistar Riders, dlatego że wtedy był tutaj no pik, jeżeli chodzi o ostatnie czasy i co dalej z tą naklejką. Jak wiecie, ja troszeczkę jej mam, więc mogę się na ten temat wypowiedzieć. Generalnie 4 stycznia doszło do transformacji drużyny Movistar Riders i cały skład oraz no generalnie trenerzy, menadżerowie zostali przetransformowani, przeniesieni do drużyny KOI. Tutaj macie zresztą to napisane, skład oraz personel organizacji Movistar Riders został przetransformowany do KOI w ramach przejęcia oraz fuzji przez Overactive Media. I teraz obecny skład jest to dawny skład Movistar Riders i tutaj macie na HLTV, tak jak widzicie, tak to wygląda. I o dziwo nie radzą sobie tak źle, World Ranking 24, są 24, więc nie jest najgorzej, zawsze mogło być gorzej. No i co, są to generalnie starzy gracze Movistar Riders, obecnie znajdujący się w składzie KOI. No i to wydarzenie zakończyło pewną erę, dlatego że no Movistar Riders na moment obecny nie ma nic w sumie i są tylko i wyłącznie byli członkowie, więc czy jest to koniec tej oto drużyny? Ciężko mi powiedzieć, no bo na razie nie ma tu żadnych graczy. Oczywiście, jeżeli się nie mylę, sprawdzimy sobie to jeszcze na HLTV, żeby tutaj nie powiedzieć farmazonu oczywiście, więc upewnimy się. No tak jest, dokładnie. Drużyna po prostu stoi i jest zarejestrowana jako drużyna, ale nie gra tutaj kompletnie nikt, więc można powiedzieć, że no na moment obecny jest to po prostu spoko inwestycja. Ja te naklejki mam, kupowałem je za jakieś grosze, więc tutaj ja mam bardzo komfortową sytuację, ale dla ludzi, którzy chcieliby sobie te naklejki dokupić, znajdują się czasami jakieś spadki na poniżej złotówkę i myślę, że z tych spadków trzeba korzystać. Jeżeli chodzi o przemiał w przeciągu doby, to jest to około 70-80 naklejek, co nie jest dużą ilością, więc można na tym skorzystać, kreując fajne schodki. Także jeżeli ktoś by w fajne buy ordery się zaopatrzył, to jest szansa na długo, no może nawet nie długoterminowy, ale gdzieś tam jakiś zarobek w niedalekiej przyszłości nawet bym powiedział. Jeżeli wszystko będzie szło do góry, to automatycznie naklejki pójdą do góry, a naklejki specjalne, takie właśnie jak Movistar Riders, jeżeli wszystko się oczywiście utrzyma tak jak jest teraz, że nikogo tam totalnie nie będzie, no to będzie to w jakimś tam stopniu wyjątkowa naklejka, więc ona pójdzie na pewno szybciej do góry niż reszta. Tak ja przynajmniej to widzę, dajcie znać w komentarzu, co o tym sądzicie i to na tyle. Trzymajcie się, yo!